Cześć, witaj. Dzisiaj zrobimy praktykę, która pomoże Ci w tematach wartości, poczucia własnej wartości, pozwalania sobie, ale też e, e, wszelkich sabotażujących, autodestrukcyjnych tematach, którego źródłem może być nienawiść do siebie, o której mówiłam w tym filmiku, e, lub jakakolwiek inna przyczyna tego, że tak jest. Więc usiądź wygodnie albo połóż się, weź kilka głębszych oddechów do podbrzusza, wdech nosem, wdech ustami, osadź się. I z każdym wdechem wchodzisz jeszcze głębiej do siebie, do swojego ciała fizycznego, do swojego serca, do swojego umysłu. I zapraszasz tutaj wielką obecność swojej duszy. I osadzasz się w wielkiej przestrzeni między ziemią a kosmosem, zajmując tyle miejsca, ile tylko chcesz i potrzebujesz. Z każdym wdechem pozwalaj sobie rozluźniać ciało tyle, ile ono chce się rozluźnić, zwłaszcza dno miednicy, pachwiny, brzuch, klatka piersiowa, barki, podstawa czaszki, żuchwa, czoło, czubek głowy. Jeżeli siedzisz, to poczuj wyraźnie stopy na ziemi i skoncentruj się chwilę na przestrzeni serca. Poczuj jego bicie, bicie serca, uczucie w klatce piersiowej. Daj sobie obecność. I też uśmiechnij się wewnętrznie do siebie, pozwalając, by rozpoznać i żeby wypłynęło na wierzch wszelkie zaciski, wszelkie mm, energie, które zaciskają to serce, hamują jego ekspresję, nie pozwalają na doświadczenie radości, na doświadczenie miłości tej wobec siebie i tej, która przychodzi z zewnątrz. Tam, gdzie są zaległe emocje, zranienia, krzywdy, lęk, wątpliwość, zawahania, brak bezpieczeństwa, brak zaufania. Pozwól temu wszystkiemu wypływać teraz w tej bezpiecznej, wielkiej przestrzeni. Po prostu oddychaj spokojnie, delikatnie do podbrzusza.
Teraz skieruj uwagę do swojej głowy, do samego jej centrum. Zaproś tutaj oddech, który pozwoli Ci tę przestrzeń powiększyć, poszerzyć. I zaproś tam światło, takie jakie czujesz dla siebie. Może być białe, złote, różowe. Tak, żeby wypełniło tę przestrzeń w Twojej głowie. Wyczyściło ją. I teraz poczuj, że naczynia limfatyczne w Twoim układzie nerwowym, wszędzie tam zaczynają się mocno uruchamiać, mocno uruchamiać i czyszczą, wszystko czyszczą, pochłaniają to światło wraz ze wszystkimi zaległymi, zastałymi emocjami, energiami, pamięcią różnych wspomnień, doświadczeń. I powoli wypływa z głowy, po to, by być przefiltrowana, oczyszczona, uwolniona. I spływa sobie, spływa, spływa w dół ciała, aż w pewnym momencie trafia na nerki, więc i je wzmacniamy, trzymamy je w tym czasie, kiedy one filtrują, kiedy pozwalają Ci oczyszczać emocje, zwłaszcza lęku, lęku przed odrzuceniem, lęku przed niedostaniem tego, co potrzebuję, tego, na co zasługuję, lęku przed byciem mm, oskarżonym, napiętnowanym, zmanipulowanym, wystawionym. Wszystkie te emocje, wszystkie te uczucia trzymamy teraz ciepło w nerkach, pozwalamy im się filtrować, alchemizować. Weź głęboki wdech i z wydechem uff, nerki puszczają, otwierają się kanały, drogi moczowe i powolutku spływa to do pęcherza, spływa. I teraz pęcherz trzymamy w ciepłym, czułej obecności, też w świetle. I pozwalamy, by pęcherz, wypełniając się tymi już przefiltrowanymi, zalchemizowanymi emocjami i energiami, wzmocnił się, wzmocnił się, wzmocnił. Wzmocnił swoją strukturę, uelastycznił, wzmocnił tą strukturę fizyczną, ale przede wszystkim energetyczną, tym samym wzmacniając Twoją barierę, Twoją granicę, Twoją przestrzeń osobistą, wzmacniając też Twoją barierę tak, żebyś mogła, mógł bardziej widzieć swoje potrzeby, swoje pragnienia, byś mogła, mógł lepiej czuć siebie w oddzieleniu od innych, byś mogła wyraźniej, klarowniej, czyściej widzieć wszelkie złe intencje, manipulacje z zewnątrz.
Więc poczuj, że ten pęcherz rozgrzewa się, rozgrzewa się, rozgrzewa i emanuje ciepło, światło i takie mocne pole wokół Ciebie, zwłaszcza wokół miednicy, nóg. Weź głęboki wdech do podbrzusza, wydech uwolnij do ziemi. I oddychaj tak chwilę, pozwalając, by wszelkie resztki tej alchemii trafiły do ziemi. I z jednej strony pomaga Ci się to zakorzenić, a z drugiej te wszystkie <laughs> odpady przemiany materii, <laughs> jakie zrobiliśmy w tym czasie na poziomie energetycznym, zostają też przetransformowane. I przestrzeń wokół Ciebie się czyści, czyli z Twojego pola też zostają wyczyszczone informacje o tym na przykład, że można Cię manipulować i przekraczać. Już nie jest to możliwe, bo wyczyściłaś swoją percepcję, więc Twoje pole się czyści, wzmacniamy je też. Wróć do serca. Zobacz, ile teraz możesz tutaj poczuć miłości do siebie, ile więcej może się jej wlać. I to też wpuszczaj w przestrzeń wokół siebie. Tym, tym chcesz się otaczać, taką informację dawać do swojego pola dla innych. To chcesz przyciągać w postaci karmiących zdrowych relacji, obfitości, zdrowia, radości, dobrego jedzenia, dobrych ubrań, dobrych książek, dobrego czasu, dobrej pracy, dobrych sąsiadów. I teraz miękko pozwól wypełniać swoje serce tym, wypełniać, przyjmować i z głębi serca, i z zewnątrz. I w tym wirze twoja przestrzeń serca powiększa się. Widzę taki znak nieskończoności i pozwól sobie, żeby on był, jeżeli też go czujesz. Tej e, miłości, która płynie z głębi, z głębi twojej duszy, na zewnątrz i z zewnątrz, wprost do twojego serca.
Niosąc tym samym mądrość tego, jak się o siebie troszczyć, jakich dokonywać wyborów, jak rozróżniać to, co przychodzi z zewnątrz, czy to jest dla mnie dobre, czy nie. I pozwól, żeby głęboko w Twój kręgosłup wzmacniała się struktura, która osadza Cię właśnie w tej mądrości rozróżniania, w dokonywaniu dobrych wyborów, w solidnym staniu w swoich wartościach. I to wszystko na nowo sprawia, że Twoja głowa może stać się prawdziwie lżejsza, nieobarczona tak bardzo tą starą historią. A więc możesz myśleć jaśniej, klarowniej, lżej, kreatywniej, szybciej. Więc pozwól, żeby wchodziła lekkość w Twoją głowę, żeby kości zaczęły się poruszać, dawać więcej przestrzeni, być bardziej elastyczne, ruchome. Wszystkie struktury w Twojej głowie, wszystkie błony, wszystkie połączenia neuronalne, wszystkie struktury centralnego układu nerwowego zaczynają być bardziej czyste, klarowne, świecące, elastyczne, żywe. Twoja przysadka wydziela hormony w harmonijny sposób. Twoja szyszynka wydziela hormony w harmonijny sposób. Poprawia się Twój wzrok, słuch, węch, smak. Wyostrza się Twoja percepcja, Twoje zmysły, byś mogła lepiej widzieć, rozróżniać, wiedzieć. Oczyszcza się też Twoje gardło, byś mogła lepiej wyrażać swoje potrzeby i pragnienia i stawiać granice. Jak i mówić tak, mówić nie, a mówić też tak, mówić nie i mówić też tak. Mówić nie na wszystko, co Ci nie służy. Mówić tak wszystkiemu, co chcesz przyjąć. Więc znowu w Twoim sercu może zagościć więcej radości. Pozwól sobie na to. Jak chcesz, opukaj tą przestrzeń. Dotknij jej. Ożyw. Uśmiechnij się. Przypomnij sobie wszystko, co lubisz robić, co lubisz doświadczać. Wpuść to do serca. Zaproś tego więcej do swojego życia.
Wracamy do Twojego brzucha, który też może być lżejszy, bardziej przepustowy, płynny, ale też przestrzenny. Łatwiej trawisz, tam już nie zalega ciężar, taki gniot jakiegoś poczucia mm, nienawiści, poczucia może nawet obrzydzenia, niechęci. Nie? Zobacz, że tutaj wlewa się teraz w to oczyszczone miejsce dużo światła, dużo miękkości, dużo miłości, a wraz z tym witalność. Wszystkie soki trawienne zaczynają lepiej płynąć. Jelita poruszają się, wchłaniają wszystkie substancje odżywcze. Jednocześnie oczyszczają i wydalają sprawnie, w pełni, w ruchu, w przepływie. Osadź się na nowo w miednicy, szeroko, pełnie, stabilnie, też przyjemnie. I pozwól, żeby cały Twój układ nerwowy wyregulował się. Bardzo głęboko ściągnął warstwę napięcia, ściągnął warstwę lęku. Ściągnął tą warstwę, w której była walka wewnętrzna, sama ze sobą, sam ze sobą, autosabotaż, autodestrukcja. Poczuj swoją kość krzyżową. Pozwól jej oddychać, otwierać się. Pozwól sobie na westchnięcie, jeżeli czujesz, że chcesz, na taki głęboki, spokojny, przyjemny oddech. Kiedy twój układ nerwowy jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, opadając, uwalnia warstwę napięcia, bardzo głęboko trzymaną. To nie jest chwilowa regulacja, to jest bardzo głębokie zejście do większego bezpieczeństwa, stabilności, osadzenia. Jest to ściągnięcie bardzo dużej warstwy napięcia. Jeżeli leżysz, to pozwól, żeby ten kręgosłup opadał do ziemi. Może nawet wtapiał się w nią, rozciągał, upłynniał, poszerzał. Jeżeli siedzisz, dobrze, żebyś miała oparcie. Pozwól miednicy być ciężką, osadzającą do ziemi. A jednocześnie w kręgosłupie jest lekkość, głowa też jest lekka. Naturalnie wznosi się ku górze.
Nastawia się podstawa czaszki, kręgosłup wyrównuje się, wzmacnia się tył łopatek. Dzięki temu przestrzeń serca ma wsparcie, może się bardziej otworzyć. Jest chroniona. Brzuch rozluźnia się miękko, ciepło, przestrzennie. Zmienisz swoją wibrację i to poszerz na przestrzeń wokół siebie, poszerz na przestrzeń wokół siebie, poszerz tak daleko, jak tylko chcesz. Zakorzeniając to w ziemi, daleko w kosmosie i zakotwiczając w swoim sercu. Bardzo dziękuję. Pamiętaj, że indywidualna praca terapeutyczna, jak i uzdrawiająca będzie bardzo wspierająca. Powtarzaj tę praktykę tak często, jak czujesz potrzebę. Pracuj ze sobą, a wszystko będzie bardzo dobrze. Powodzenia!